Zdaje się, że Jan Krzysztof Duda przeszedł kolosalną zmianę i niestety nie jest to zmiana na lepsze. Zobaczcie, co się wydarzyło w tej partii. No końcówka... Ech, kiedyś było inaczej. E, więc poszła tutaj obrona rosyjska, więc oczywiście Duda pionka na E cztery odbił. No i teraz Praggnanandhaa podchodzi dosyć klasycznie do tematu, czyli zwiększa presję na tego skoczka Z cztery. Skoczek Z cztery jest bardzo aktywną figurą czarnego, więc biały albo wieża E jeden gra, albo też C cztery gra w tej pozycji. Tutaj zostało zastosowane posunięcie skoczek C trzy. Skoczek C trzy jest ruchem, który pokazuje, że Praggnanandhaa chce tutaj cisnąć na wygraną, bo zmienia strukturę pionową. I w partii mamy roszadę, skoczek E pięć i tutaj Duda wybija na C trzy. Oczywiście w ten sposób struktura pionowa białego została trochę rozbita, ale linia B jest do atakowania, więc pojawiają się jakieś dodatkowe możliwości. W partii wybicie na D trzy, pionek tutaj odbił, skoczek D siedem. No i teraz sporo się tutaj powymieniało, ale struktura pionowa jest nietypowa. Nie jest taka symetryczna, jak to zazwyczaj bywa w obronie rosyjskiej, gdzie jest cztery na cztery, trzy na trzy, no i są nudy. I tutaj mało tego, Jan Krzysztof oddaje jeszcze pionka na B siedem. No więc pojawia się oczywiście pytanie, co by było, gdyby Praggnanandhaa tutaj wybił. Ano teraz wieża wjeżdża na B osiem, wieża wjeżdża na B sześć i zauważcie, że tutaj po pierwsze jest bardzo ciekawa idea ataku na skrzydle królewskim, ale jeszcze lepiej można zagrać posunięcie hetman C sześć. Bardzo chytra sztuczka Polaka, bo teraz grozi wieża A sześć. I ten hetman będzie po prostu w potrzasku. Więc żeby tego hetmana nie stracić, trzeba zagrać C cztery, no a wtedy Polak bardzo łatwo odzyskałby pionka. Pionek z linii C mógłby w ogóle zasuwać do pola przemiany, więc bardzo interesująca pozycja dla czarnego. Biały tutaj musiałby się bronić, bo ma bardzo pasywne figury. No więc tutaj młody zawodnik z Indii e, dokładnie podoliczył warianty i na przyjęcie tej ofiary się nie zdecydował, zagrał D cztery, na co Duda odpowiedział B sześć, żeby ten pionek nie podwisał. No i Praggnanandhaa odpala tutaj atak na królewskim ruchem F cztery. I tutaj plan jest banalnie prosty. Zauważcie, kiedy ten pionek wejdzie na F pięć, no to już jest praktycznie pozamiatane. Biały będzie miał pieruńsko potężny atak na skrzydle królewskim.
I Dudzie bardzo, bardzo ciężko będzie się bronić. Więc trzeba koniecznie to zablokować. Duda postanowił blokować ruchem F pięć, czyli tak mechanicznie stanął po prostu naprzeciwko pionka przeciwnika, no i biały nie ma jak iść dalej. F sześć było dosyć ciekawym podejściem, bo jeżeli teraz F pięć nastąpi, to jest bicie na E pięć. I co ciekawe, nie można tutaj zbić pionka z F pięć, bo na koniec wjeżdżają widły i czarny traci wieżę. Ale można wrzucić szacha i później wieża A E osiem. I teraz oba te piony podwisają, figury czarnego aktywne, biały z problemami. Więc F sześć też dosyć ciekawa idea. Natomiast w partii mamy posunięcie F pięć. Bicie w przelocie jest jak najbardziej legalnym ruchem, ale tak na dobrą sprawę nic tutaj białemu nie daje. Czarny będzie aktywnie działał po liniach E i F i biały tutaj żadnego ataku na królewskim bez tego pionka E pięć no po prostu nie będzie miał. Więc w partii A cztery. No i rzeczywiście partia Dudy zaczyna, pozycja Dudy zaczyna tutaj wyglądać bardzo niemrawo. No bo zauważcie, za chwilę A pięć, wieże białego wkraczają na linię A i tutaj Polak no, będzie miał problemy, bo jest to sytuacja ciężko figurowa, więc same wieże i hetmany zostały już na desce. No więc w takich pozycjach ciężkofigurowych bardzo ważne jest to, kto przejmie otwartą linię. No i tutaj to biały. Biały by się zdwoił po linii A, zagrał A pięć, wybił na B sześć i Duda naprawdę ma grube problemy. No więc Janek podjął tutaj fajną decyzję, zagrał C sześć. Solidne podejście defensywne, ponieważ teraz na A pięć zawsze nastąpi posunięcie B pięć. I nawet jeżeli biały dopcha tego pionka do A sześć, to i tak no, biały nie ma jak się przebić na tym skrzydle hetmańskim. Jedyne co to król białego się może tutaj zaktyw-, hetman białego może się tutaj zaktywizować, ale to no tak de facto nic nie daje, no bo po prostu hetman czarnego tutaj te pionki obroni, no i tak na dobrą sprawę żaden interes. Więc zamiast tego Praggnanandhaa zagrał wieża A dwa, H trzy, no i sobie poszedł królem na H dwa. Natomiast za ten czas zobaczcie, jaki plan odpalił Jan Krzysztof Duda. Oczywiście przez tego pionka z E pięć pozycja Dudy jest trochę gorsza. To trzeba tutaj jasno powiedzieć, że większość końcówek będzie wygrana dla białego, bo ma wolnego podpartego pionka. Też figury czarnego stłamszone, mają mniej miejsca do manewrowania, więc są tutaj naprawdę realne problemy po stronie czarnego, ale No to taka jest typowa sytuacja w obronie rosyjskiej, że dostajesz trochę gorszą pozycję, no i grzecznie się musisz bronić przez pięćdziesiąt ruchów. No i zobaczcie, co Duda tutaj odpala. Król F osiem. Zbliża się oczywiście końcówka, więc trzeba króla do centrum podciągnąć. No i zobaczcie, co Duda robi dalej. Król E osiem. Przyznam szczerze, że no ta sytuacja już mi się dosyć mocno nie podobała, bo no ten król stojący na E osiem jest dosyć eksponowany i jak sytuacja się otworzy, to naprawdę mogą być problemy. I tutaj bardzo wrednym ruchem byłoby zagranie hetman H pięć szach. No bo oczywiście wisi pionek z H, wisi pionek z H siedem, więc jeżeli G sześć, no to hetman H sześć. Zobaczcie, jak czarne pola są tutaj piekielnie słabe i później biały będzie przygotowywał zagranie G cztery i ten atak na królewskim wygląda naprawdę zacnie. Natomiast po hetman G sześć ta końcówka jest bardzo nieprzyjemna. Biały już tutaj pakuje G cztery, chce przebić się królem. No i jeszcze dodatkowo zawsze trzeba uważać na jakieś A pięć, więc bardzo nieprzyjemna sytuacja. No całe szczęście tutaj Praggnanandhaa wieża C dwa, więc Duda wieża C osiem, wieża z B na C jeden, Duda sobie zagrał G sześć, więc teraz już elegancko, pionki się wzajemnie tutaj wspierają, absolutnie nie ma żadnych problemów na skrzydle królewskim, więc to już mamy z głowy. Natomiast teraz wisi w powietrzu posunięcie C cztery, co nie zostało zagrane w partii, no ale zobaczmy. Jeżeli chodzi o C cztery, tego typu sytuacja jest po prostu bardzo ciężka dla czarnego, bo jednak pionek C sześć zawsze będzie słaby, no i biały fajnie będzie sobie tutaj atakował. Natomiast co ciekawe, po C cztery można zagrać posunięcie C pięć. Bardzo, bardzo, bardzo agresywne podejście. Chodzi tutaj o to, że po wybiciu na D pięć hetman odbija i nie można zbić na C pięć, nie można zbić na C pięć, bo jest tutaj bardzo wredne, bardzo wredne związanie po linii D. Jeżeli natomiast po C pięć biały zbije w ten sposób, no to tak de facto jeszcze gorzej, bo tutaj atak na hetmana, za chwilę pionka sobie czarny odzyska, no i są problemy tym razem po stronie białego. Więc w partii hetman F trzy, przygotowanie posunięcia C cztery. Tutaj bardzo ciekawa była idea zagrania hetman G jeden, żeby przygotować posunięcie C cztery, bo teraz jeżeli Duda chciałby kontrować, to tak czy siak to C cztery można wrzucić, bo zobaczcie, że teraz sytuacja jest całkowicie inna. Już nie ma tej presji po linii D, A co za tym idzie? Co za tym idzie, no nie ma, nie będzie tutaj tego związania, więc pozycja się otwiera, czarny z problemami, ale jest jeden ruch, który ratuje tutaj sytuację. Jest to G pięć. No trzeba tutaj powiedzieć, że naprawdę gruba zadyma, ale chodzi o to, że po biciu na G pięć ten pion z E pięć będzie słaby. Więc wiecie, tutaj czarny będzie miał naprawdę niezły kontratak. No, spore, spore e, tutaj komplikacje by z tego wychodziły. Natomiast w partii mamy posunięcie hetman F trzy. Na to Duda król D osiem. Czyli zobaczcie, Polak sobie wymyślił, że to G cztery wisi w powietrzu, tak? Czyli biały na skrzydle hetmańskim akcji nie otworzy, bo tutaj na ruch A pięć zawsze jest posunięcie B pięć. Natomiast na skrzydle królewskim to G cztery rzeczywiście może nastąpić wybicie na F pięć i tutaj atak będzie niezły. No więc Duda po prostu chce ewakuować tego króla na B siedem i na polu B siedem ten monarcha już będzie bezpieczny. No i w partii C cztery Duda wybił, zagrał wieża D pięć i o tę pozycję bardzo, bardzo się zacząłem obawiać, ponieważ tutaj ruch A pięć jest niesamowicie wredny. Zobaczcie, jeżeli chodzi o bicie wieżą, no to wieża bije na C sześć i tutaj jest po prostu pozamiatane. Ten król czarnego bardzo, bardzo słaby, za chwilę wieża D sześć, D pięć, ten hetman może wkroczyć do akcji, a król białego jak szef sobie siedzi na H dwa, całkowicie bezpieczny i się po prostu śmieje. Więc zbić na A pięć nie można. Jeżeli chodzi o przepchnięcie, no bo tak chcieliśmy do tematu zawsze podchodzić, żeby maksymalnie blokować tę sytuację, to tutaj ruch wieża C pięć jest dosyć wrednym posunięciem. Bo jeżeli czarny zbije, wieża bije na C pięć, później hetman C trzy, jest presja po linii C i w ogóle D pięć będzie groziło. Pamiętajcie, że zawsze jak centrum się otworzy, no to ten król czarnego ma po prostu przewalone. No i ta pozycja wygląda bardzo nieprzyjemnie, więc po wieża C pięć najprawdopodobniej należałoby się tutaj grzecznie, grzecznie bronić, no ale w, wtedy tego typu pozycje będą kłopotliwe, bo po wybiciu hetmanem można hetman F dwa, wieża C pięć, hetman C dwa i znowu ten plan D pięć, a jeżeli pionek odbije, no to pamiętajcie, że zawsze ten pionek z linii E będzie upierdliwy. Natomiast w tej konkretnie sytuacji, no hetman tutaj przechodzi. No i czarny ma po prostu e, przewalone. E, także ta pozycja e, wysoce nieprzyjemna. E, no posunięcie A pięć było tutaj e, niesamowicie problematycznym ruchem.
Całe szczęście młodego zawodnika z Indii poniosła ułańska fantazja i zagrał tutaj złe posunięcie G cztery. Dlaczego posunięcie G cztery jest złe? Bo biały nie ma jak z otwartej linii G skorzystać. On po prostu nie będzie miał kiedy przestawić tych wież na linii, na linii G, no bo musi tutaj stwarzać presję na C sześć, bo jeżeli tej presji nie stworzy, to Duda stworzy atak na D cztery. No i w partii wieża C siedem tutaj należało odbić pionkiem i to Duda zrobił. Hetman bije F pięć, oczywiście przegrywa, no bo tutaj bicie na D pięć z szachem, więc G F, no i hetman C trzy. I teraz Duda powtórzył ruchy, no i zobaczcie, jaka jest tutaj niesamowita idea. W ogóle, tak jak widzicie po termometrze, już jest równowaga, tak? Więc już Duda jest tutaj zadowolony. No i teraz zobaczcie, co się dzieje po ruchu C pięć. Jeżeli biały zbije, no to gramy wieża D siedem. Grozi wjazd na D dwa, więc przykładowo po biciu na B sześć jest wjazd na D dwa, no i później hetman D pięć i po prostu biały król zostaje zamatowany. Więc po wieża C D siedem biały musiałby zagrać posunięcie wieża C dwa. Jedyny ruch, żeby się obronić. Ale teraz wieża wjeżdża na D trzy. I znowu biały ma tylko jeden plan, który go tutaj ratuje. I ten plan naprawdę jest trudny do znalezienia. Mianowicie trzeba tutaj zagrać hetman E jeden, żeby na hetman H sześć mieć posunięcie H cztery. Więc widać, że ten król białego w srogich tarapatach, ale partia się nie kończy, bo czarny tutaj bije na C pięć i odbić na C pięć nie da rady, no bo leci pionek z F cztery i mało tego jeszcze król białego będzie matowany. Więc obiektywnie, obiektywnie po ruchu C pięć biały jest w stanie ustać tę pozycję, jeżeli pogra idealnie. Natomiast tutaj Praggnanandhaa już miał dwadzieścia minut na zegarze, Duda poniżej godziny, więc wiadomo, że też jakaś presja zegarka mogłaby się pojawić. Natomiast co zrobił Duda w tej partii? No zagrał hetman H sześć, no i po prostu po trzykrotnym powtórzeniu pozycji partia zakończyła się remisikiem. Więc to jest coś, czego Duda no nigdy wcześniej nie robił. No Polak zawsze cisnął do momentu, kiedy były chociaż jakieś najmniejsze tyci szanse na wygrywanie. Nawet w jakichś partiach z Carlsenem też często, kiedy Duda miał jakąś remisową pozycję, to zawsze starał się gdzieś tam Magnusa oszukać, co no rzadko się udawało, ale wiecie, próbował.
No a w tej partii mm, jestem pewien, że posunięcie C pięć liczył, bo to posunięcie przez całą partię wisiało w powietrzu. E, taki bardzo logiczny plan czarnego. E, no ale finalnie ten ruch nie nastąpił. E, no i tutaj Duda pogodził się z tym podziałem punktów. Więc kiedyś to było, kiedyś to Duda naparzał. W jednym z wywiadów Duda powiedział, że ma jakieś problemy techniczne, zdrowotne. No i że po prostu coś tam się kuruje, więc myślę, że to być może przez to ten brak werwy na szachownicy. Także miejmy nadzieję, że Duda się wykuruje, no i wróci do naparzania na sto pięćdziesiąt procent i wyciskania oponentów. Dobrze, więc mam nadzieję, że ta analizka Wam się podobała. Dzięki za uwagę i pa pa widzowie.